Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny materiał yy, pod tytułem Czy przed pierwszą wojną światową istniała cywilizacja posiadająca nieznane technologie energetyczne? Materiał szóstego listopada dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Serdecznie zapraszam. To będzie chyba drugi materiał na YouTube'a dzisiaj. A więc zaczynamy. Imperium Tatarskie obejmowało znaczną część ziemi, a darmowa energia była dostępna dla wszystkich aż do około sto pięćdziesiąt dwieście lat temu. Ich architektura była taka sama na całym świecie. Obecny pseudo-światowy rząd kult-, kultowego Watykanu wymazał to ze swoich podręczników szkolnych i karmił nas kłamstwami, fałszywymi narracjami, fałszywymi osiami czasu i fałszywymi wo-, fałszywymi wojnami. Wymazał naszą wiedzę o sobie i wszechświecie. To już się im kończy, oni już upadają, niedługo to będzie dalej dostępne, tylko że oni wtedy stracą wszystko, łącznie z majątkami swoimi i głowami także, bo są wyroki wykonywane już na Deep State. To trzeba jasno powiedzieć, ale tu się nie będę wypowiadał, bo to chcę, żeby poszło na YouTube'a. Tatarzy zrozumieli, jak wykorzystać darmową energię z at-, z atmosfery, wykorzystującą inteligentną architekturę, cudzysłów greko-roman, architektura, która znajduje się na całym świecie, to w rzeczywistości budynki z, z tego wielkiego imperium, które zniszczyli wiek, wiek kłamstw, zniszczył wiek kłamstw. Tesla po prostu nie miał informacji, które były w użyciu na długo przed nim. Targi światowe są ś-, świetnym przykładem tego, co zniszczył obecny pseudorząd światowy. Miasto po mieście było niszczone, aby zatuszować oczywiste powiązania stylu architektonicznego. Masoni uzy-, uznawali te, e, struktury na całym świecie za własne i stworzyli wokół ich fałszywe narracje, skąd wszystkie wielkie konstrukcje kopuł i kościoły podbite przez rząd, pseudorząd to albo rząd korporacyjny, obecnie używane do kontroli umysłu okultystycznej magii, podbili imperium, aby rządzić światem. Y, y, dlaczego ta sama kolosalna architektura była naśladowana w miastach na całym świecie? Y, Calabrian Exposition Administration Building to kopuła o powierzchni szesnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery metrów kwadratowych, w których mieściły się biura organizatorów targów. Był to pierwszy budynek, który, y, wi-, widział, y, y, widzieli uczestnicy targów po, po zapłaceniu pięćdziesięciu centów za wstęp. Wtedy pięćdziesiąt centów miało inną wartość, to było chyba oparte o złoto, a nie o makulaturę, nie wiadomo co, tak zwany obecny pieniądz świat. Jasno mówię.
Powtarzająca się architektura nie była przypadkowa ani zwykłą imitacją. Wszystkie te elementy składają się na coś, co obejmuje moc. Pobieranie energii elektrycznej z atmosfery może być stosunkowo proste, jeśli twoje miasto zostało zaplanowane, zaplanowane z budynkami zaprojektowanymi tak, aby odpowiednio przyciągać, gromadzić i rozpo-, rozprowadzić nagromadzony prąd. Jest określany jako cudzysłów anti-tech. Mówimy o konwencjonalnej, nowoczesnej wersji przewodowej energii elektrycznej używanej do obsługi typowych urządzeń oszczędzających pracę. Koncepcja anti-tech polega na tworzeniu form architektonicznych, które przyciągają i rozprowadzają naturalny statyczny ładunek elektryczny obejmuj-, obecny w atmosferze lub atmosferyczną energię eterową, eterową A E E, subtelną siłę natury, która działa niezależnie od tego, czy w to wierzymy, czy nie. Obecnie nauka klasyfikuje A E E jako cudzysłów ciemną materię, aby wyjaśnić tę wszechobecną substancję, która wymyka się konwencjonalnej fizyce. I ciemna materia, tego jest dziewięćdziesiąt sześć procent we wszechświecie, brakująca masa te, y, wszechświata tak została określona. I też daje energię i to chyba bardzo dużo, to trzeba powiedzieć ta, również. Tak więc teoria głosi, że, że jeśli zostaną prawidłowo zebrane, anti-tech może, może wykorzystać i skierować A E E do budynków i przestrzeni publicznych, aby generować światło, regulować temperaturę i tworzyć pole energe-, energetyczne, które zabije szkodliwe bakterie. Niektóre projekty budynków mogą gromadzić rodzaj wyrafinowanej duchowej energii, która tworzy zdrowie, kontrolowanie klima-, klimatem, dobrze oświetlone środowisko dla jego mie-, mieszkańców, na przykład miejsce kultu, katedry, meczety i synagogi są to naj-, najbardziej rzeczywiste struktury w każdym mieście, które, y, powinny generować korzystne źródło energii. Tak więc podstawową strategią zbierania A E E jest zbudow-, zbudowanie ładnej, wysokiej wieży lub dwóch, wie-, dwóch lub więcej, zwieńczonej antenami zwanymi dalej F I D bits, wykonanymi z materiału przewodzącego zaprojektowanego tak, aby przyciągnąć ładunek A E E z atmosferycznego pola elektryczności statycznej i skierować go do struktury.
Teraz, gdy A E E jest gromadzony w, w kopula, kopulastych kolektorach na suficie, można go skierować do budynku. Jedna metoda wykorzystuje metalowe pręty przymocowane do kopuł, które kończą się żarnikiem, które świeci, który świeci pod wpływem tego subtelnego prądu. Należy rozpowszechnić i rozgłaszać uzdrawiające A E E, które gromadziło się w budynku, przypominające urny konstrukcyjne na rogach dachów. Po prawdopodobnie, to prawdopodobnie baterie chemiczne, które gromadzą i rozprowadzają A E E bezprzewodowo. Najprostszym sposobem na to jest dźwięk. Można to osiągnąć na wiele sposobów, takich jak granie na dużych organach piszczałkowatych, aby dostroić i ukierunkować efekty na osoby znajdujące się w środku i dzwonienie dzwonkami kościelnymi, aby emitować A E E na całe otoczenie. Budynki te miały niesamowite właściwości akustyczne przed pod-, poddaniem ich nowoczesnej przebudowie. Wewnątrz katedry akustyka budynku re-, reguluje z zebranych A E E, reaguje z zebranych A E E, tworząc rezonans wibracyjny, który może wy-, można wykorzystać do leczenia, a, to, a być może nawet do ochrony. Trudno znaleźć domy, a konkretniej rezydencje i pałace, szkoły, najwyraźniej prywatne akademie i budynki obywatelskie. Pomyśl o sądach i starych urzędach pocztowych, które w subtelny sposób obejmują wszystkie te elementy na różne sposoby. Inny, innym interesującym aspektem tych wyszukanych rezydencji i pałaców są kominki bez drewna. Choć na pierwszy rzut oka wyglądają jak zwykły kominek, to po dalszych oględzinach okazuje się, że są bardzo płytkie i zamiast cegły, yy, tył ko-, komory wyłożony jest dużą metalową płytą, zazwyczaj ozdobioną misterną sztuką. Y, mają też żelazo, które nie trzyma się krat z bali jak, jak nowoczesne kominki, ale wydawały się służyć jako regulatory i lub nadajniki. Najwyraźniej funkcjonuje funkcję, przepraszam, kontroli klimatu A E E utrzymywały w pomieszczeniach równomierną temperaturę. Tego typu urządzenia klimatyczne można y, także wykryć y, z zewnątrz budynku, ponieważ mają one płaskie, chude kominy, które zajmują się cyrkulacją zamiast nowoczesnych, szerokich kominów, które muszą odprowadzać dym. Być może to wyjaśnia, dlaczego te konstrukcje an-, antique tech często zapalają się po przebudowie. Narracje z targów światowych z lat tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset piętnaście. Spójrz na Saint Louis Expo z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Ponad tysiąc dwieście hektarowe tereny targowe i prawie tysiąc pięćset budynków powstały w ciągu około dwóch lat, a po targach zostały zniszczone. Ponad sześćdziesiąt krajów i czterdzieści, i czterdzieści trzy z czterdziestu pięciu ówczesnych stanów amerykańskich utrzymało powierzchnie wysta-, wystawiennicze na targach, w których wzięto udział ponad dziewiętnaście przecinek siedem miliona ludzi, czyli osób. Czerwona rtęć. Prze-, y, y, przetrwało całkiem sporo nie, niezwykłych artefaktów z pojemnikami na płyn, które obecnie uważa się za religijne pochodzenie i przeznaczenie. Być może jest to właśnie ta, cudzysłów, magiczna substancja, którą alchemicy tak chętnie czerpali z opowieści o kamieniu filozoficznym lub y, tej samej mistycznej czerwonej rtęci, która oficjalnie nie istnieje, ale może wpędzić cię w kłopoty, jeśli jakoś uda ci się ją zdobyć. Lewy artykuł informacyjny mówi o przemycie czerwonej rtęci Sowieckiego Sojuza po jego upadku. Właściwy artykuł dotyczy dwóch Gruzinów złapanych na granicy z Turcją za próbę przemytu czerwonej rtęci, cezu i niektórych drogocennych kamieni. Złapano ich, ponieważ skanery wykryły promieniowanie. Je-, jeżeli żąda, żądaną substancję rzeczywiście można wytworzyć przy użyciu złota i rtęci, to dobrze wyjaśnię, dlaczego złoto jest najbardziej niezawodną i solidną walutą światową. Jest jednocześnie drogie i trudne do zdobycia, a także dla, dlaczego rtęć została uznana za niezwykle niebezpieczną. Oni celowo to zrobili. Toksyczny pierwiastek, który należy wyrzuci, wyrzucić z użytku domowego. O przypuszczeniu, że dwa pierwiastki mogą być używane razem do, tworze-, do stworzenia specjalnej substancji, świadczy fakt, że złoto i rtęć są posiadającymi, y, y, sąsiadującymi, przepraszam, pierwiastkami w układzie okresowym, co wskazuje na ich y, podobieństwo na poziomie atomowym. Niemniej jednak prawie niemożliwe jest znalezienie odpowiednich przewodników lub książek wyjaśniających fizyczne lub chemiczne zasady tej technologii. Znaleźć można tylko jeden dowód związany z niezwykłym użyciem rtęci, o którym warto wspomnieć.
Po, pochodzi on z, ma, z magazynu do cudzysłów Scientific American. Szczególnie, szczególnie kwestia wydany dwadzieścia jeden cents, dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku dzięki K D od stolen history kropka org do te, tego stwierdzenia. Z tekstu jasno wynika, że rtęć wewnątrz rurek nie jest gazowa, lecz płynna, ponieważ y, mówi wprost o ruchu rtęci po okręgu pod różnymi kątami i jej tarciu o ścianki. Y, dlatego zdecydowanie nie jest to lampa wyładowcza. Te, y, tekst opisuje również szczegóły, y, szczegółowo inne rodzaje y, lamp. Na początku jako kontrast, co wytwarza możliwość wyjaśnienia tego zjawiska niektórymi zewnętrznymi źródłami zasilania. Lampy świecą wyłącznie dzięki ruchowi okrężnemu znajdującej się w nich rtęci. Po części mi to przypomina oczywiście wieżę Nikola Tesli, ale to już inna historia. Niezwykle ważną właściwością utraconej technologii poza wytwarzaniem energii była możliwość pozytywnego oddziaływania na materię organiczną i nieorganiczną bez zagłębienia się w tym etapie w subtelności tego, jak to może działać. Możemy powiedzieć, że ten efekt sprawił, że ludzie i inne żywe organizmy były zdrowe i szczęśliwe, a także zneutralizowały szkodliwe wirusy i bakterie. Ta technologia była bardzo niepożądana dla sił, które przejęły władzę na naszej planecie około dwieście lat temu, czyli gadzie twory. Ro- rozkwitające i zdrowe społeczeństwo z fizycznego i moralnego punktu widzenia, które ma dostęp do technologii pozyskiwania nieograniczonej, darmowej i czystej energii, absolutnie nie pasowało do planów ciemnych sił okupujących naszą cywilizację. Dlatego technologia została ukryta i zapomniana. I tak ja twierdzę, że do tej pory je, również jest i to pokazane w ramkach na kolor czerwony. Pomysł, że zaawansowane technologie istniały w przeszłości i były zawsze obecne. Jednak do niedawna uważano, że nie ma żadnych znaczących dowodów ani artefaktów potwierdzających ten pomysł. Jednak rozwój technologii informatycznych, a zwłaszcza internetu, znacznie uprościł proces przetwarzania i rozpowszechnienia informacji, co pozwoliło różnym badaczom, entuzjastom uzyskać dostęp do wszelkiego rodzaju cyfrowych archiwów starych fotografii.
Czy, czy to nie, niedopuszczone ze strony cenzury, czy jakieś, jakieś celowe działanie, czy wśród zdjęć, które pojawiły się w domenie publicznej, znalazły się takie, które w ogóle nie pasowały do oficjalnego obrazu historycznego. W szczególności były to fotografie przedstawiające dziwne urządzenia wykonane w formie naczyń, misek, kul. Z biegiem czasu znaleziono znacznie więcej przykładów, które demonstrowały zastosowanie tych urządzeń w różnych dziedzinach. Najbardziej rozpowszechnionym przypadkiem ich zastosowania okazała się instalacja na dachu, dachach budynku, budynków. Wskrzeszenie technologii, która pozwala na pozyskiwanie energii elektrycznej bezpośrednio z eteru i do, niedługo do tego dojdzie, bo ci, ci już przeszli swoje i teraz będą wszystko tracić i bardzo dobrze. Ta technologia została wykorzystana na, na całym świecie, dopóki nie została stracona na początku dwudziestego wieku z powodów ekonomicznych i politycznych. Jej zastosowanie obejmowało wszystkie sfery życia, czy to złożone obiekty inżynieryjskie, czy, czy zwykłe urządzenia domowe. Żywy przykład tej technologii można było znaleźć na starych świątyniach i kościołach, które miały pozytywny i leczniczy wpływ na ludzkie ciało, gdy jeszcze istniał odpowiedni sprzęt. Poza wyposażeniem same budynki zostały wykonane w unikalny sposób technologiczny, który umożliwił przekształcenie otaczającej energii eteru w inne formy, takie jak dźwięk i światło. Informacje historyczne obejmu-, obejmujące wyżej wymienione efekty fizyczne są bardzo skąpe, głównie z powodu ich utajnienia i, lub zniszczenia. Bardziej to pierwsze, większość konstrukcji i artefaktów związanych z tą technologią spotkał niestety ten sam los. Świą- Niemniej świątynie i kościoły były tylko częścią wyrafinowanych sieci energetycznych, które były obecne w większości miast na świecie. Wiele dziewiętnastowiecznych zdjęć przedstawia różne urządzenia wykorzystujące energię eterową, służącą do wytwarzania i dostarczenia światła, ciepła, wody i innych potrzebnych użytkowych, potrzeb użytkowych, podczas gdy obywatele w niekorzystnej sytuacji ekonomicznej musieli korzystać z komunalnych lub publicznych urządzeń energetycznych. Obywatele wyższej klasy mogli sobie pozwolić na osobiste urządzenia energetyczne, w tym luksusowe przedmioty, takie jak kominki i szklarnie.
Rozwój gospodarki spowodował, że technologie energii eterowej zostały przystosowane dla potrzeb, gospoda- potrzeb przemysłu ciężkiego, budownictwa kolejowego i innych potrzeb tamtych czasów. Później na początku dwudziestego wieku z różnych powodów technologia eteru została całkowicie zniszczona i zastąpiona tradycyjnymi generatorami elektrycznymi, które znamy dzisiaj. I innymi, innymi istotnym czynnikiem była zmiana, jaka zaszła w kręgach naukowych, która zmusiła naukę głównego szamba do całkowitego zignorowania wszelkiej wiedzy związanej z eterem i technologią związaną z eterem. Chodzi o, o zarobki, czyli kradzież, podatki i inne tego, które też jest oczywiście kradzież. Jak uzyskano energię elektryczną, elektryczną za, za pomocą helu, właściwie H E L trzy bardziej bym określił. Można z, y, znaleźć wiele zdjęć starej Europy, gdzie budynki miały tak zwane kule słoneczne. Zawsze umieszczono je w pewnym odstępie nad, cudzysłów, jasku, y, jabłkiem kopuły. Ich głównym celem oprócz oświetlenia ulicy w nocy było wskazanie, że budynek jest cudzysłów włączony. Świecące kule były u-, używane do, na różnego rodzaju budynkach, w tym e, w parkach rozrywki, ekspozycjach, innych miejscach rozrywki. Grafika na, do, na dole przedstawia słynny nowojorski park rozrywki z początku dwudziestego wieku. Nadruk wygląda, jakby to był zrobiony z prawdziwego zdjęcia. Ze szcz-, ze szczytu zreflektorowanej wieży widać ciekawy szperacz. Wśród wszystkich dostępnych źródeł tego miejsca nie znajdziesz przynajmniej takiego, które pokazałoby ten reflektor w pracy. Jak dokładnie ta wieża promieniowała? Widać, że kula jest po-, podzielona na sekcje. Produkcja tych kul była dobrze dostosowana na początku dwudziestego wieku. Jaki był ich sekret? Odpowiedź jest dość prosta, a nawet leży na szczycie. Musisz tylko zwrócić uwagę na, na samo słowo helios, hel, Wikipedia, hel z greckiego ilios, latin, helios dosłownie cudzysłów słońce. To pierwiastek chemiczny o symbolu H E i liczbie atomowej dwa. Jest to bezbarwny, bezwodny, bez smaku, nietok-, nietoksyczny, obojętny, jednoatomowy gaz, pierwszy w grupie gazów szlachetnych w układzie okresowym. Jego temperatura wrzenia jest najniższa spośród wszystkich pierwiastków. Hel jest drugim najlżejszym i drugim najobficiej występującym pierwiastkiem w obserwowalnym wszechświecie. Wodór jest najlżejszym i najbogatszym. Właśnie to.
Cudzysłów, hel może tworzyć niestabilne związki znane jako ekscymery z wolframem, jodem, fluorem, siarką i fosforem, gdy zostanie poddany wyładowaniu jarzeniowemu, bombardowaniu elektronami lub zredukowaniu do plazmy w inny sposób. Doprowadzenie prądu do rurki wypełnionej helem powoduje emisję światła o różnych kolorach. Rodzaj koloru zależy głównie od ciśnienia wewnątrz tuby. Zazwyczaj światło ma kolor żółty, ale przy y, spadku ciśnienia zmienia się na różowy, y, na różowy, pomarańczowy i jasnozielony. I okazuje się więc, że wystarczy napełnić szklaną kulę helem i podłączyć prąd. Ale jak to zrobić, skoro iglica budynku ma tylko jeden biegun elektryczny? Niektóre właściwości helu są ukryte w oficjalnych źródłach. A tak przy okazji, czym są te ekscymery, o których mowa w artykule Wikipedii? Ekscymer, pierwotne źródło od zbo, zbo, zbudo, wzbudzonego dimeru, przepraszam, to krótkożyciowe dimeryczne lub heterodimeryczna cząsteczka utworzona z dwóch rodzajów, z których co najmniej jeden ma całkowicie wypełnioną powłokę walencyjną elektronami, na przykład gazy szlachetne. W tym przypadku tworzenie cząstek jest możliwe tylko wtedy, gdy taki atom jest w stanie elektronowo wzbudzonym. Cząsteczki he, he, heterojądrowe i cząsteczki, które mają więcej niż dwa rodzaje, są również nazywane cząsteczkami ekspleksis. Pierwotne, pierwotnie skrót wzbudzonego kompleksu. Eksy, ekscymery są często dwuatomowe i składają się z dwóch atomów lub cząsteczek, które nie łączyłyby się, gdyby oba były w stanie podstawowym. Żywotność eksy, ekscymera jest bardzo krótka, rzędu nanosekund. Wiązanie większej liczby wzbudzonych atomów tworzy skupiska materii Rydberga, których czas życia może przekroczyć wiele sekund. Heterodimetryczne kompleksy dwuatomowe zawierające gaz szlachetny i, i halogenek, taki jak chlorek ksenonu, są poważnie, powszechne w konstrukcji laserów eksymetrowych, które są najczęściej stosowanym eksymów.
Lasery te wykorzystują fakt, że ko- komponenty ekscymerowe mają atrakcyjne oddziaływanie w stanie wzbudzonym i odpychające w stanie podstawowym. Emisja cząsteczek ekscymerowych jest również wykorzystywana jako źródło spontanicznego światła ultrafioletowego. Lampy ekscymerowe. Obrazy stają się wyraźne. Lampy ekscymerowe istnieją od dawna, ale w pewnym momencie zostały ukryte. Były zasilane ładunkiem, który gromadził się na iglicy, a nie z obwodu dwuprzewodowego. Teraz wszystko zaczyna mieć sens. Pożądaną barwę światła można uzyskać poprzez ustawienie odpowiedniego ciśnienia wewnątrz emitera światła wypełnionego gazem. Z kolei ładunek został zebrany przez najbliższe urządzenie energetyczne w kształcie kopuły. Tak można wytłumaczyć te niezwykłe światła na zdjęciu technoser kropka info. To by było już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.